To startujemy, kochani, z zakupami. Dzisiaj bardzo mam <laughs> nadzieję, że nagram krótki film, bo ostatnio były długie. Znaczy, no nie to, że mam nadzieję, tylko tak myślę. Jestem bardzo zmęczona od 5 do 5 w pracy i tak muszę jutro i pojutrze mam strasznie dużo momentalnie pracy i dobrze by było, jakbym więcej <laughs> siedziała niż 12 godzin, ale nie daję rady. Więc tak, kochani moi, krótko, nie wiem, czy ja tam te ceny zobaczę, natomiast wy sobie będziecie mogli je dobrze tutaj obejrzeć. Wam wszystko pokażę, ja nie muszę widzieć. Co? Kupiłam kilogram nuggetsów tradycyjnie. Cały kurczak, jak to się mówi, cała ta pierś w panierce, bardzo ładne. Dwa te dzisiaj ze świni burgery, bo nie było z kurczaka. I tutaj jestem dumna, pojechałam po karkóweczkę, a w ogóle zakupy są z netto, no mówię, jestem mega śpiąca. Nie było żadnej karkówki, więc wzięłam skrzydła z kurczaka. I one są, wiecie co, kiedyś w Polsce, pamiętam, jakaś taka serwowała ta pizzeria, to tam była panierka i kości, a tu jest rzeczywiście mięso. Muszę przyznać, że jak jemy te skrzydełka, to się najadamy do tego buła. I tutaj może bym udało mi się odnaleźć to, aczkolwiek nie wiem, czy mi się uda. <laughs> A jest kilo 100. 3,99 minus euro 20 rabatu, tak? Kilo 100, kilo 100 to jest to. Czyli za te kilo 100 już przyprawione, wszystko zrobione. Słuchajcie, zapłaciłam 2,79. No uważam, że tanio, fajnie. A jeszcze taka moja prywatna uwaga, nam, znaczy moja prywatna uwaga, no mówię, śpiąca jestem. Nam po prostu najbardziej smakuje smakowo przyprawa właśnie <laughs> ta marmelada, <laughs> marynata. Ta marynata z Netto. Według nas jest naprawdę najsmaczniejsza z Netto ta marynata. Czy to karkówka, czy żeberka, czy skrzydełka. Kolejno znowu upolowałam serki. To jest 16 takich serków. Takie piankowe serki, na dole jest wkład owocowy. Myślę, że teraz w Polsce macie, jak ja mieszkałam, to tego nie było. Bardzo takie, no, normalne serki, <laughs> ja wiem.
Eleganckie. I są tutaj różne smaki. Mamy nektarynkę, jakąś Floridę z orężem. Mamy owoce leśne. Co tam jeszcze mamy? Jabłko z gruszką. Od razu proszę bardzo, uczymy się języka niemieckiego. Znowu to mamy to. Co tutaj mamy? Aprikozę to jest morela. Apfel to nie. Tutaj to chyba wszystkie te smaki. Dokładnie tak, to są te smaki. I zobaczcie, one normalnie kosztują 25 centów za sztukę i bym pewnie nie wzięła. Ale ponieważ są wszystkie 35%, to zapłaciłam 17 centów za sztukę takiego serka. No to myślę, że się opłaci. 115 gramów, no one nie są duże, tak? Dwa sobie można zjeść na deserek na raz, ale no 17 centów jeden to myślę, że jest ok. I to jest gdzieś od nas z południa, patrzę tu po kodzie pocztowym. Taki typowy chyba Bayern. Nie ten nasz Niederbayern, gdzie mieszkamy. A tu jest i ze śmietaną, on no. Jogurt ze śmietaną, 35% wkładu owocowego. Okej, pas. A pojechałam, bo tak, co Wam jeszcze chciałam powiedzieć o Netto. Netto po 18 prowadzi taką akcję, że dużo produktów typu na przykład pieczywo czy sałaty, no warzywa, owoce są obtanione o 50%. I na przykład dzisiaj wszystkie sałaty, szczypiorek, tam szparagi również można było za 3 i 4 euro kupić za kilogram, 3 euro były niemieckie, a bawarskie za 4 euro. Natomiast one nie były ładne, pewnie byłyby gorzkie, łykowate, <laughs> pewnie by się ich nie zjadło. I to jest taka akcja właśnie codziennie od 18 wiele towarów jest przecenionych. Arbuz na przykład był po 80 już centów za kilogram. Tylko że no arbuza to ja lubię, jak są upały, wsadzić do lodówki, schłodzić i wtedy zjeść takiego lodowatego. Kupiłam dwie paczki kabanosów, tylko już maluszek tu się nam zakręcił i zabrał te kabanosy. Tu jest 120 gramów i wyczytałam, bo nie wiem, czy wy tu dojrzycie. <laughs> To jest na tym durchsichtige, na tym przezroczystym. Tutaj jest, że 100 chyba 52 czy 153 gramy mięska na 100 gramów kabanosów. Uff, przeszło. <laughs> Edel salami. Kupiłam dwie paczki lodów. Jedne tiramisu, jedne te owoce.
No, z lasku, wiecie. Chleb wzięłam, bo co? Bo wzięłam pasztetową. <laughs> Ja nie wiem, co mnie się stało, ale po prostu w nosie mam teraz salami, szynki, ja chcę tylko pasztetową. I wzięłam od mojego Hofmaja, ulubioną moją, 30% była przeceniona. To jest ta Grob chyba, tak, to jest ta Grob. A oprócz tego wzięłam z jakiejś innej firmy, to nie jest mój Hofmaja, ale ona jest z kolei z pokrojonym szczypiorkiem, tym zielonym, no, szczypiorek jest tylko zielony. Także <laughs> wzięłam. Mówię, że śpię już, słuchajcie, ja nie wiem, co ja gadam. I takie coś wzięłam, Kindera. Chyba jeszcze nie kupowaliśmy, ja nie wiem, czy to jest nowość, czy to nie jest nowość. A może i kupowaliśmy, tylko mówię wam, ja nie wiem, jak ja dojechałam tam, jak ja wróciłam, ale dojechałam i wróciłam. Także tak się prezentują moje zakupy. W czwartek są sklepy zamknięte w Polsce raczej też, bo jest no, dzień procesji. My tu też mamy procesję. Między naszym domem a sąsiadów jest ołtarz, także wszyscy stroimy domy, mamy z kościoła przystrojenie i wszyscy stroimy domy. U nas jest na strychu, raz na rok wyciągamy, przystroimy. No, bo tak musi być, po prostu. Także moi kochani, wracając do zakupów, w środę będzie po prostu obłęd w oczach miał każdy i wszyscy będą wszystko zabierać. Ja zapłaciłam, zobaczcie, 24,50 za te wszystkie zakupy. Czyli no co, ja pracowałam półtorej godziny chyba. Jakoś tak pracowałam, słuchajcie, półtorej godziny. A właśnie mówię, chleb też wzięty, sobie sama go pokroiłam. Są takie maszyny, samemu się kroi, bo no do pasztetowej musi być chleb, a nie tam żadne bułki. <laughs> Jak pasztetowa, to i wyborowa, zamrożona i chleb. <laughs> Jest taka piosenka tu w Niemczech. Zamrożona wyborowa, a do tego pasztetowa. Także kochani, pozdrawiam Was. Może coś w środę jeszcze kupię, może coś jeszcze dogram. Półtorej godziny pracy tak się prezentuje w jedzeniu. Trzymajcie się cieplutko, zdrowo i pa pa!